Hrzech wraz z Matamem i informatorem ruszyli w miejsce, w którym informator zbiera dane o tych stworach i o samym wieloświecie. Gdy dotarli na miejsce, to Matam i Hrzech ujrzeli zwyczajny dom, niczym nie różniący się od innych. Informator powiedział, że na komputerze przechowuje nie tylko raporty, ale też nagrania z wypraw naukowców. Niewiele z nich uszło z życiem, ale tym, którym się udało, to przynieśli dowody w postaci nagrań. Dzięki tym nagraniom będą wiedzieć, jak tam dotrzeć. Informator dodał też, że ma dane na temat przedostania się na drugą stronę. Ciekawość ludzka nie znała granic, w związku z tym badania o multiświecie są dalej kontynuowane oraz udało się otworzyć drugi portal. Tym razem ludzie się zabezpieczyli i wzmocnili ochronę portalu. Informator powiedział, że potajemnie zbiera te dane, aby potem wrzucić je do internetu. Przygłup dodał jeszcze, że wie, gdzie to wszystko się znajduje, ale musi najpierw pokazać im te dane. Muszą je obejrzeć, aby wiedzieć, z czym będą się mierzyć. Hrzech spytał Matama, po jakiego wała został wysłany szaman. Przecież tego wszystkiego mogli się dowiedzieć. Matam przez chwilę milczał. Powiedział, że został tam wysłany tylko po to, aby odczepił się od nich.